Hello, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku weekendowego bilansu. Dziś witam was, kiedy ranne wstaną zorze, kiedy ranne wstają, nawet jeszcze w sumie nie wstały. Jest godzina za piętnaście piąta, czwarta czterdzieści pięć rano. Też podkreślam, bo już o tej porze teraz to, to po nawet takim oświetleniu to nie wiadomo, czy to o której, o której czwartej mogę mówić. Ym, I dzisiaj postanowiłem pokazać wam taki mój, taki miałem zamysł na dzisiejszego vloga, że pokażę wam taki mój typowy dzień wolny. Ym, taki dzień wolny na zasadzie w sensie, że jak pracuję zdalnie, nie? We wtorek, czyli że nie muszę jechać do tego. Natomiast po drodze mi wypadły różne rzeczy, więc będę i tak dzisiaj jeździł. Nie wprawdzie do Poznania, do biura, ale będę jeździł. Yy, a druga sprawa, że dzień sam sobie zaczął się już nietypowo, yy, dlatego że obudziłem się sam z siebie po godzinie czwartej, no i już nie chce mi się spać, więc mówię, nie będę szedł spać, tylko, ym, tylko no, zacznę nagrywać dla was tego vloga. Także zapraszam was do oglądania tego odcinka. Kochani, jak zwykle pierwszym etapem mojego dnia, oczywiście zaraz po zrobieniu włosów i makijażu, jest przymiarka outfitów. Teraz tutaj mój asystent proponuje mi outfity, jakie będę mógł na dzisiaj założyć. Musimy założyć, dobrać outfit pasujący do tego, co mam na sobie już w tym momencie, bo to już wybraliśmy, a później będziemy dobierać odzież wierzchnią. A skarpetki w ogóle, skarpetki w ogóle miałem też takie w stylu takiego boom, pam, pif, paf i w ogóle nie. Ale akurat w praniu sami nie mogłem ich założyć, bo już miałem je na sobie chyba w niedzielę.
Aha.
Także, także ten, ale teraz będą przymiarki outfitów przy kawusi.
Wziąłem wziąć ten, ten,
Taka kurtka.
ten, ten.
Oczywiście Moncler, żebyście nie mieli wątpliwości. Ręk-, rękawy ściągane, rękawy ściągane, ale ja i tak zawsze chodzę jak sierota.
No. To te schódki mogłeś sobie.
No to możesz drugą stronę, ale teraz już mnie nie widać.
Za sześćset metrów.
Czekaj, Emilian dzwoni. Zobaczyć.
Aha, teraz nagrywam.
Tak, teraz nagrywam. Witajcie w kolejnej części vloga. Widać mnie dobrze?
Bardzo dobrze.
Po, y, te, jesteśmy w Bydgoszczy teraz i ja próbuję skręcić w lewo na rondzie.
Skręć w lewo.
Jednym z bydgoskich rond, które wcale nie wyglądają jak rondo.
Za czterysta metrów.
Tylko wyglądają po prostu jak zwykłe skrzyżowanie.
Skręć w prawo.
Są proste, a nie okrągłe. O, nie lubię bydgoskich rond. Byliśmy, gdzie byliśmy? Odwieźliśmy tutaj do fryzjera. No nie będę zdradzał tej tożsamości, więc nie będę mówił imiona. Powiedzmy Kasię odwieźliśmy do fryzjera. Ym, yy, I co? Kasia teraz jest u fryzjera, się fryzuruje, a my załatwiamy. Byliśmy wymienić mój dowód rejestracyjny, yy, czasowe pozwolenie na stałe. Yy, byliśmy wykupić aparat na bezdech dla, no też, też wam nie zdradzę dla kogo tutaj, więc też powiedzmy, że dla Zdzisia.
Skręć w prawo.
Yy, a teraz z kolei jedziemy, yy, to już zdradzę z Bogdanem, yy, jedziemy, yy, słuchajcie, do hurtowni pasmanteryjnej, yy, dlatego że będziemy, tak jak wam mówiłem, yy, Bogdan, yy, czyli tak zwany yy, wesoły Dyzio, <laughs> dziecko we mgle, <laughs> jest ten.
Za trzysta metrów. Skręć w lewo.
Yy, Ej, no patrz, nikt mnie kurwa nie puści, ale hamuwa w tej Bydgoszczy po prostu normalnie. Nie, dobrze, tu pani puściła. Dobrze. Ym, no, bo Bogdan Swawolny Dyzio, dziecko we mgle.
Skręć w lewo.
Yy, nie, przepraszam, wiecznie wesoły Dyzio, <laughs> dziecko we mgle. Ten, yy, nie tego. Yy, no nie, nie może się zmotywować do tego, żeby sprzedawać, żeby sprzedawać yy, te swoje wyroby. A, chcie, a uważam, że mają one potencjał, dlatego będzie to po prostu sprzedawać w ramach zlecenia dla mojej spółki i po prostu będzie ją wypłacany dochód z tej sprzedaży, a my to ogarniemy. I teraz Bogdan też ma większe projekty, dlatego jedziemy do hurtowni pasmanteryjnej, żeby po prostu wykupić więcej rzeczy. Że tak to wygląda. A jeszcze wam powiem, bo dzisiaj mam właśnie tę kurtkę nową. I tutaj ten taki fancy dress, taki kolorowy. I jedna pani na ulicy, jak mnie widziała, to tak ten, to powiedziała do mnie, tak się na mnie patrzyła i tak, ale ma pan ładny strój. A ja taki byłem taki wesoły, dziękuję bardzo, miło mi. No, nigdy jeszcze mi się nie zdarzyło, żeby ktoś tak skomentował pozytywnie mój strój, nie?
Hmm.
Więc, więc bardzo jestem zadowolony.
I z tej radości postanowił wynaleźć nawigację dla niewidomych.
A to Bogdan, Bogdan <laughs> jechaliśmy i Bogdan się zastanawiał, że tak, nie wiem, taki mu pomysł wpadł do głowy, że, że to by takie samo mogło być na przykład dla niewidomych jeszcze, nie, że jak tutaj mówi skręć w lewo czy coś, tylko że na przykład teraz masz czerwone, stój i w ogóle, nie? I ja tak mówię z Bogdana, no wybacz Bogdan, tutaj przepraszam, że ci przerwę do twoje rozważania na temat twojego pomysłu <laughs> biznesowego, ale no na nawigację taką dla niewidomych mogłoby po prostu nie być popytu, dlatego że niewidomi chyba raczej nie prowadzą samochodu.
Za sześćset metrów. Skręć w
Myślę, że mogłoby im być ciężko uzyskać prawo jazdy, chociaż z drugiej strony może na przykład teraz da się jakoś uzyskać prawo jazdy jako niewidomy, nie? Bo w sumie nie wiem, na przykład może da się na przykład teraz z jakimiś udogodnieniami czy coś, nie? Te samochody teraz automatyczne i w ogóle, no ja nie wiem, nie? Więc może tak się wyśmiewam, ale w sumie musimy to sprawdzić później. Dobra, kończymy nagranie, bo się zgubię zaraz tutaj. Tu jest zwłaszcza miasto, będę się chodzić.
Ci włączyłem. I co ma mówić?
No co, obiecuję, że nie wytnę, cokolwiek powiesz.
Oto teraz tu widzimy, jak słyn-, słynny nasz bloger, główny księgowy, zaparkował samochód. Zobaczcie, jak idealnie, ale oczywiście jak to bywa z księgowymi, musi poprawić i zaparkować równo. Patrzymy, patrzymy i zobaczcie. Zaraz wyjmie miarę i będzie mierzył, czy aby równo zaparkował. Idealnie. Oto ta miara. Czekaj.
E, e, teraz nagrywasz? E, Menel pochwalił mój e, ten outfit też na Starym Mieście w Bydgoszczy.
Proszę płaszczyk od.
To Balenciaga. <laughs> Patrzcie na to. Kameleon i normalnie jest widzialny. Ja myślałem, że one są niewidzialne. Tu in, w innych tych nie widzę, żeby coś było. Może te inne są właśnie niewidzialne, a tamten jeden się pokazał. A tu? Też nie widzę, żeby coś było. Może jakieś takie tylko... A nie, tu jest. Tu jest taka jaszczurka. Jaka jeszcze agama brodata to jest. Ale fajne. Ojejku, cześć słodziaczku, cześć moja agamko, kochana słodka. Idzie do domu. Patrzcie, a w Action już święta. Normalnie ja sobie kupiłem do wazonu jeszcze takie jesienne, plus świece mi się kończą. Ale są też święta już normalnie. Nawet jeszcze pierwszego listopada nie było wszystkich świętych, a tu już święta. Już przyjechałem do domu. Bardzo zmęczony jestem po tym dzisiejszym dniu, wam powiem. Tak bardzo bym powiedział, było intensywnie, ale No ale właśnie zapaliłem sobie świeczki. No tam jeszcze ten domek taki fajny widać, widać. Zapaliłem sobie świeczki. Tutaj lampeczka, bo już się ściemnia. Tutaj też świeczuszka. No i tak sobie właśnie leżę. To się prezentuje w całości. O, a tutaj Aaron nawet jest. Aronek też sobie odpoczywa. Tam widzę pożar poduszki. Są jakieś resztki pożartej poduszki. No, także taki to właśnie był dzień. Mimo że wolny, to jednak dość intensywny. Mm. O, to myślę, mogę wam się pokazać w takim razie. W takim razie ja dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Standardowo, jeżeli wam się podobał, zostawcie łapkę w górę. Jak nie zostawiacie, bo będzie mi smutno. Tylko miłe komentarze, bo złe będę usuwał. I do zobaczenia w kolejnym odcinku weekendowego bilansu za tydzień w sobotę, a w środę odcinek merytoryczny, jak zawsze. No prawie zawsze, w sumie tydzień nie było, tydzień temu nie było, ale było przy dwudziestym, nie miałem czasu. Hej!